Witam Was na moim kanale, w którym nie biorę jeńców. Nie udaję, że wszystko smakuje jak u babci, bo jak coś smakuje jak guma od klapka, to Wam o tym powiem i to bez filtra. A oto on, pierwszy odcinek od gościa, który lubi jeść, mówi co i jak, nie boi się zajrzeć do kibla w knajpie, dlatego postanowiłem założyć kanał kulinarny, bo wiecie, jak ja się struję, to inni będą wiedzieć, gdzie nie wchodzić. Nikt nie wie, co zrobię. Nie wiadomo, gdzie wejdę. Nie wiadomo, co zjem. Nazywam się Prosty i to nie dlatego, że nieskomplikowany, tylko dlatego, że nie owijam w bułkę. Jeżeli coś będzie dobre, poleci fompa. Jeżeli to będzie gówno, to nie będzie <laughs> ojej, bo kucharz miał zły dzień. Tylko co to kurwa ma być? Płacę, wymagam. Bo oto wyruszam w podróż. Smaczną, czasem tłustą, czasem chrupiącą, czasem tak zaskakującą, że aż żołądek mówi: panie, nie przesadzaj. Startuję z województwa lubuskiego, krainy kebabów, zapiekanek, zaskakująco dobrych pierogów i niespodzianek z budek, które ktoś zbudował z Lego i marzeń. Odwiedzę wszystko: bary, restauracje, food trucki, dziuple przy drodze i knajpy, które mają więcej lajków niż siedzeń. A jak będzie naprawdę dobre, to usłyszycie moje magiczne słowo: fompa. Powiem to głośno, tak głośno, że nawet sos czosnkowy się zawstydzi. To nie jest byle jakie mniam, to werdykt, pieczęć smaku, finał rozkoszy dla podniebienia. Nie będę miał kontraktów z lokalami, nie będę robił recenzji za kebaba. Jeżeli coś mnie kupi, to przede wszystkim smakiem. To nie jest kółko różańcowe dla gastro, tylko ring, a ja jestem waszym jedzeniowym sędzią. Oto kanał dla ludzi, dla tych, co kochają jeść i nie chcą być robieni w kebaba. Witajcie w mojej kuchni bez kuchni, z głodu do prawdy. Nie będę się pierdolił, nie będę ukrywał, więc siadajcie, zaczynamy. Degustator wkracza do gry. Zaufaj prostym radom.